Cześć!
Cześć.
Tu Irek i Ala. Współtworzymy projekt Co Mówi Pies, którego misją jest to, żeby psom żyło się lepiej. Uczymy o psiej komunikacji, żebyście lepiej rozumieli swoje psy, a dzięki temu będziecie mogli zapobiegać problemom i skutecznie rozwiązywać te, które już się pojawiły.
Każdy jest przekonany, że jego pies go kocha. Taką miłością szczerą, bezwarunkową. Nieważne, co się z nim robi, jak się z nim postępuje, tak? Jest nawet takie powiedzenie, wierny jak pies, czyli po prostu pies, niezależnie od tego, od sytuacji, zawsze będzie z nami, tak najlepszy przyjaciel. No, jest dużo, dużo, dużo różnych powiedzeń na temat psa, które jakby uznają, że no po prostu na psa to zawsze można liczyć, nieważne jakim by się było człowiekiem, nie?
Tak.
Złym czy dobrym. Jedne z najczęstszych zachowań, które są uważane za wyrażanie miłości przez psa, to jest na przykład lizanie po twarzy. Kiedy się nachylimy do psa, tak, on tam podchodzi, próbuje nas polizać.
Daję buziaczki.
Tak, daje buziaczki, dokładnie. Albo takie emocjonalne witanie, kiedy wchodzimy do domu, tak pies skacze, ojejku, jak się stęskni, no po prostu tak, piszczy, marzył tylko, żeby z nami znowu się spotkać.
Piszczy czasem tam.
Czy na przykład ciągłe chodzenie za nami po domu. U mnie na zajęciach klienci często mówią o tym, że no, jest za mną, wszędzie za mną chodzi, nawet do łazienki nie można spokojnie pójść, bo on tam zawsze siedzi, tak.
Tak mnie kocha.
No tam niektórzy tak to uważają, ale że jest przywiązany tak bardzo mocno, tak?
Tak, tak.
I wszędzie po prostu potrzebuje być ze mną. No po prostu jest takie przekonanie, że pies, że to jest rola psa, kochać człowieka, tak? Po to został stworzony z marszu, niezależnie od tego, czy on był dobrze traktowany, czy nie, jak długo jest z tobą, czy coś się działo, czy wcześniej, czy się nie działo, czy ta relacja została w jakikolwiek sposób budowana, czy ktoś się starał w ogóle o to, żeby ten pies jakieś emocje odczuwał wobec niego, no to po prostu uznaje się, że ten pies no po prostu powinien. Tak, pies powinien.
Tak, tak. Do tego został stworzony. No właśnie ciekawi nas, co Ty myślisz na ten temat, dlatego byłoby fajnie, gdybyś zostawił komentarz pod tym nagraniem. Czytamy wszystkie komentarze i na większość z nich odpowiadamy, także pomaga to nam właśnie dowiedzieć się, no co myślicie, tak? Jakie macie przekonania, problemy, no i przy okazji wspieracie nasz kanał, więc mam nadzieję, że do tego szczytnego celu się dołożycie. A teraz powiemy coś, co być może Was zdziwi, a mamy nadzieję, że sprawi, że zaczniesz patrzeć na swojego psa zupełnie inaczej, po prostu z innej strony.
Przede wszystkim tutaj Irek wymienił te zachowania, o których bardzo często myślimy w taki pozytywny sposób, właśnie, że pies wyraża uczucie, wyraża miłość, że jest to dla niego coś dobrego i dla nas, kiedy on tak robi. Natomiast wyjaśniamy po kolei. Lizanie może być prośbą o dystans, czyli wtedy, kiedy Ty nachylasz twarz do Twojego psa i Twój pies Cię liże po tej twarzy, to najpewniej mówi, wiesz co, jesteś za blisko, weź Ty się odsuń. Bo dla psów zbliżanie twarzy jest sygnałem grożącym. Dlatego wiele z nich właśnie reaguje takim odlizywaniem wręcz od siebie człowieka. Oczywiście to w konkretnym kontekście. Czasami lizanie może być też formą pielęgnacji, ale to jest raczej wtedy, kiedy po prostu leniwie sobie leżycie na łóżeczku i piesek, nie wiem, jest blisko i w pewnym momencie zaczynacie miarowo lizać. To jest co innego. Z kolei skakanie może być oczywiście oznaką radości, natomiast pamiętaj, żebyś się zastanowić, czy na pewno dobrze jest, żeby on aż tak emocjonalnie przeżywał ten Twój powrót do domu. Bo to najczęściej oznacza, że coś jednak jest w relacji nie tak, że skoro pies tak desperacko wita Cię w progu, no to być może bardzo tęsknił, być może ma początki problemów separacyjnych, o których jeszcze nie wiesz, bo żaden z sąsiadów nie powiedział, że Twój pies wyje albo szczeka. Nic nie jest poniszczone, natomiast pies zachowuje się jak wariat, niezależnie od tego, czy wyszedłeś na 5 minut, czy nie było Cię 5 godzin. No i już pomijam fakt, że skakanie może się nie podobać innym ludziom, którzy wchodzą do domu, a z tym zwykle potem chcecie walczyć, no bo nas pytacie na zajęciach, słuchaj, co zrobić, żeby mój pies nie skakał na ludzi, jak wchodzą do nas do domu. No właśnie. Kolejna rzecz, czyli ciągłe chodzenie za tobą, to nie jest dobry objaw. To generalnie już na pewno utwierdza nas w tym, że pies ma problemy separacyjne, ma początki, a być może już jest w zaawansowanym procesie. Jeśli jeszcze nie ma tych intensywnych objawów, no to prawdopodobnie one się pojawią z czasem. Wycie, szczekanie, niszczenie przedmiotów, gdy zostaje sam. Dlatego to nie jest coś, czym warto by się zachwycać, a poza tym Twój pies nie odpoczywa, kiedy cały dzień chodzi za tobą, jeśli Ty się przemieszczasz z pomieszczenia do pomieszczenia, nie wiem, idziesz sobie zrobić jedzenie, picie, tak kręcisz się po domu.
Świadczy to też o niskim poczuciu bezpieczeństwa psa w danym miejscu.
Dokładnie.
Jeżeli ciągle musi za tobą chodzić, to znaczy, że nie czuje się do końca bezpiecznie, bo tak to by się położył, gdzieś zasnął, tak odpoczywał sobie, no i robił coś wtedy, kiedy ma na to ochotę, a nie jakby uzależniał to, co robi od tego, co ty robisz. Miłość, relacja to jest kontrakt dwustronny, tak? Mamy z jednej strony kogoś, kto coś daje, z drugiej strony ktoś coś odbiera, ale też coś daje od siebie, tak? I później znowu jest to odwzajemniane, czy to w tą, czy w drugą stronę. Jeśli będzie to relacja jednostronna, no to prędzej czy później ona się zawali, upadnie, więc musimy zwracać na to uwagę. Oczywiście nie twierdzę, że źle traktujesz swojego psa. Chodzi mi o to, że Czasem dobrze byłoby zrozumieć psa lepiej, postarać się zrozumieć psa lepiej, ponieważ mamy bardzo dużo informacji na temat psów, które są już mocno nieaktualne. Nauka o psach ciągle się rozwija. To, co my robiliśmy na początku naszej pracy, już często jest bardzo nieaktualne. Zmieniamy jakby nasze podejście do psa, zmieniamy nasze spostrzeżenia, to jak patrzymy na psa, to co z nim robimy, to jak też mówimy Wam, jak budować tą relację, tak co należałoby robić. Cały czas się to zmienia i no też nie należałoby zakładać, że wiem już wszystko, tak, bo miałem już 5 psów wcześniej, albo tam, nie wiem, od urodzenia, od dziecka, czy to, że to w jakiś sposób sprawia, że jestem omnibusem i już po prostu wszystko, tak, wszystko o psach wiem.
Mhm. Już naumiany. <laughs>
Warto by było się uczyć, bo jest dużo rzeczy, które jeszcze możemy się nauczyć wszyscy, tak, nie tylko wy, ale my również.
Dokładnie. No i tak naprawdę właśnie to zrozumienie zapewnia tą dwustronną relację, no bo wtedy Ty rozumiesz swojego psa, wiesz, kiedy on Cię rzeczywiście kocha i kiedy wyraża to uczucie, a kiedy jest to jakieś zachowanie stresowe czy problemowe. No i jakby tutaj tak gwoli podsumowania można by powiedzieć kilka takich ważnych rzeczy, czyli dla psowatych, w tym właśnie naszych domowych zwierzaczków, czyli psów domowych, najważniejsze dla zbudowania społecznej relacji są te punkty. Oczywiście jest ich więcej, ale dzisiaj omówimy te najważniejsze. Przede wszystkim wzajemne wsparcie, czyli kiedy psu jest trudno, boi się, coś przeżywa, jakieś trudne emocje, nie bądź obojętna, tak? Nie patrz na to, a dobra, musi sobie tam poradzić sam. Po prostu warto wtedy go pogłaskać, powiedzieć coś miłego, w jakiś sposób uspokoić. No i odwrotnie, bardzo wiele psów też przychodzi w momencie, kiedy pies czuje, że człowiek jest smutny, nie wiem, siedzisz, płaczesz, czy po prostu jest ci źle. Sporo psów albo robi wtedy z siebie błazna, albo właśnie wtedy dobiera się do twojej twarzy i zaczyna cię lizać, tak jakby właśnie próbując uspokoić, tak, sprawdzić, hej, co z tobą, co się stało. Więc jakby psy z nami empatyzują, ale pamiętaj, żebyś ty też empatyzował, empatyzowała ze swoim psem, więc wsparcie jest ważne. Druga rzecz to taka otwartość na komunikację i jej prawidłowe zrozumienie. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli twój pies szczeka, nie wiem, robi coś, zachowuje się w jakiś sposób, to żeby nie od razu nie myśleć o tym w kategoriach, jak go tego oduczyć, tylko bardziej, co chce mi przekazać w ten sposób, tak? Bo to wszystko są komunikaty. Plus ty ucz się psiego języka, żeby prawidłowo rozpoznawać te komunikaty i wiedzieć, co ty też mówisz do psa swoim ciałem, swoimi gestami, postawą ciała czy tonem głosu. Kolejna rzecz ważna dla psów to wspólne długie wędrówki w ciekawych, uwaga, dla psa miejscach. To, że ty uwielbiasz chodzić po rynku, wtedy kiedy występują tam akrobaci i jest jarmark świąteczny, to niekoniecznie znaczy, że twój pies też podziela twoje pasje. Raczej dla psa będą interesujące takie miejsca jak łąki, pola, gdzieś, gdzie będzie mógł sobie powęszyć, pochodzić, pobuszować w wysokiej trawie. Dlatego takie wspólne wędrówki będą bardziej wartościowe. I ogólnie tutaj można jeszcze powiedzieć, że to do tej budowania tej relacji ważnej jest właśnie spełnianie potrzeb. Potrzeb mamy na myśli nie tylko siku, kubka i jedzonko, co oczywiście też jest ważne, są tak zwane elementarne potrzeby psa jak i człowieka. Natomiast właśnie zrozumienie psich potrzeb typu żucie i gryzienie, tak? Jeśli pies, nie wiem, cały czas szuka sobie czegoś do lizania, do żucia w Twoim mieszkaniu, a nie ma swoich gryzaków, nie ma swoich zabawek, no to Twoją rolą jest mu to dostarczyć, żeby miał co robić z tym. Potrzeba węszenia na przykład, żeby sobie mógł coś wyszukać w trawie czy w zabawce węchowej. Potrzeba bycia zrozumianym, potrzeba bliskości, potrzeba poczucia bezpieczeństwa. Także to są takie najważniejsze potrzeby i fakty, o których powinieneś, powinnaś pamiętać, żeby zbudować fajną relację z psem.
Zdobywanie wiedzy na temat psa jest bardzo ważne do tego, żeby budować relacje, właśnie żeby umacniać tą więź. Wierzymy, że te treści pomogą Ci w budowaniu tej relacji i w tym, żeby tego psa lepiej rozumieć i żeby być lepszym opiekunem. Jeśli chcesz, żeby takich opiekunów było lepszych więcej, no to zasubskrybuj, skomentuj, udostępnij to innym, naciśnij dzwoneczek, te wszystkie rzeczy, które no mogą pomóc nam rozwijać kanał i też Tobie przypomnieć o kolejnych treściach, bo no, będzie ich sporo i będziemy je publikować. Natomiast jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o potrzebach psa, o tym, jak budować relacje, to kliknij w ten filmik tutaj na górze się pokaże. A my widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia!
Cześć!